A ja lubię uwodzić różowe paski. Raz w tygodniu, bo prac baza, pozwalam sobie na małe szaleństwo. Myję się 2 godziny w wannie, golę i cały depiluję. Następnie otwieram szafę i wyjmuję jedną ze swoich pięknych, jaskrawo-kolorowych koszul. Wkładam dżinsy Lee i buty Hilfigera, najlepszy antyperspirant pod pachy, żel na włosy, całość doprawiam Old Spice'em, wkładam okulary przeciwsłoneczne i jako taki ładny pan wychodzę na miasto. Wbijam do tych klubów, gdzie jest 100 zł za wejście minimum, następnie wchodzę do środka, rozglądam się na prawo i lewo i zaczynam się gibać. Robię to pewnie, jestem po kursie tańca, mam dobre ruchy. Wiem, że zaczynam zwracać uwagę dziewczyn, ale na wszystko będzie czas. Niespiesznie podchodzę do baru, zamawiam tequila sunrise, te reflektory odbijają mi się w oczach. Wiem, że włosy dostają pięknej poświaty. Dziewczyny nie wytrzymują. Same proszą do tańca, nawet te, które przyszły z niebieskim paskiem. Wybieram sobie jedną, śmiejemy się, stawiam jej drinka, uderzamy na parkiet, zazwyczaj muzyka jest skoczna, pan nadaje się prowadzić. Po chwili daję DJ-owi 100 zł i szepczę, żeby zmienił na coś wolnego. Sunę z dziewczyną po parkiecie, ona tonie w moich potężnych ramionach, widzę, jak wygląda, widzę jej oczy. Wiem, że możemy zrobić wszystko, co zechce. W zależności od atmosfery w klubie bawimy się jeszcze 2 czy 3 godziny. Następnie wychodzimy. Pytam, czy odwieźć ją do domu. Mówi, że tak. Patrzy na mnie słodko swoimi pięknymi oczami. Taryfiarz nas odwozi i daje mu 100 złotych, tak żeby widziała i żeby zobaczyła mojego platynowego S-Watcha X-Lite na prawej ręce. Wychodzimy, odprowadzam ją pod drzwi. Wygląda pięknie. Pyta, czy wejdę. Mówię, że tak. Wchodzimy, zamykamy drzwi, ona znów wtula się w me ramiona. Jej usta szukają moich. Ja jednak tracę zupełnie inicjatywę. Tylko na nią patrzę. Ona robi się coraz bardziej uwodząca, prowokująca. Ale widzi, że to wszystko na nic. Ciągnie mnie do sypialni, ale stoję na miejscu. Jak zaklęty. Dziewczyna nie wie, co robić. Zaczyna się irytować. Tylko na nią patrzę. Zazwyczaj zaczynają się nerwy, pytania dlaczego i tym podobne. Wtedy podnoszę jej podbródek i patrzę w oczy tak, żeby widziała, co traci. Przykro mi, kotku. Masz inną i zrobiło ci się głupio? Nie. Jesteś gejem? Nie. To co się stało? O co ci chodzi? Trzeci aksjomat. Jej oczy wypełniają się smutkiem, ale wie, o co chodzi.
Wie, że walka jest przegrana i chociażby zgłębiła wszystkie tajniki uwodzenia, jakie powstały na świecie, to życia nie oszuka. Nie wygra z trzecim aksjomatem. Stoi tak bezradna. Wtedy lekko całuję ją w czoło i z plecaka, którego noszę, wyjmuję nową wolność. Manifest libertariański Murraya Rothbarda. Wręczam to jej. Ona bierze książkę w ręce, stoi, nic nie mówi. Skłaniam głowę i po cichutku wychodzę. Nie goni mnie. Nie próbuję zatrzymać. Wiem, że będzie stała z tym egzemplarzem co najmniej do rana. Jak zaklęta, wdychając resztki zapachu Old Spice'a, który pozostawiłem. Łapię na ulicy pierwszą lepszą taksówkę i wsiadam. Jak tam? Dzisiaj sobie pan zabalował? Pyta taryfiarz, jakby mnie dobrze znał. Też go znam. A owszem, czasem potrzeba nieco ludzkiego działania, ale trzeci aksjomat nie został złamany. Wcale się tego nie obawiałem. On nigdy nie zostaje złamany. <laughs> Śmieje się taryfiarz, a ja patrzę w lusterko i wiem, że te brwi należą do Ludwiga von Misesa. Wiem, że się uśmiecha, jak doświadczony mędrzec, jak starzec, którego nic już nie zaskoczy. Milczymy już, pozwalamy, by ciszę wypełniała audycja we włączonym radio w taksówce. To radio, które o tej porze w samochodzie można usłyszeć tylko u niego. Radio żelaza. Mises powozi mnie pod sam dom. Poprzednim taryfiarzom płaciłem fiducjarnymi złotymi, ale wiem, że dla Ludwiga byłaby to zniewaga. Rzucam mu Krugerranda. Do następnego razu, staruszku. Pozdrów Rothbarda. Siewie! Trzaskam drzwiami i wysiadam. Mises odjeżdża z piskiem opon. Mam wrażenie, że to nie spaliny za nim zostały, tylko złoty pył. Wśród tych oparów wchodzę do domu i kładę się do łóżka. Pomimo zawalenia większości nocy wstaję rano wypoczęty i gotów do działania. Ludzkiego działania.